Niedaleko od Chodzieży leży mała wieś Pietronki. Co ciekawe, po raz pierwszy wzmiankowano o niej już w tysiąc czterysta trzecim roku. Pałac, który widzimy, został zbudowany prawdopodobnie w tysiąc osiemset czterdziestym roku. Dawniej na tym miejscu był stary dwór. W końcu dziewiętnastego wieku został przebudowany przez Ignacego Bnińskiego. Helena Bnińska była właścicielką Pietronek. Pałac otoczony jest krajobrazowym parkiem o powierzchni siedem i pół hektara. Po wojnie został upaństwowiony. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt osiem przeprowadzono tu kapitalny remont. Stał się ośrodkiem szkoleniowym z restauracją. Pałac jest budynkiem murowanym z cegły na cokole z kamieni i cegły. Dzisiaj jest w nieciekawym stanie. Okna zabite płytami. Całość niszczeje i porasta mchem. Miał być wystawiony do sprzedaży, ale wciąż trwa sprawa dotycząca własności spadkowa. Hrabia Ignacy Bniński urodził się dwudziestego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku kupił posiadłość Pietronki. Za jego życia i rządów miejsce to tętniło kulturalnym życiem. Hrabia był wielkim miłośnikiem sztuki i wielkim patriotą. Wdowa po nim, Helena, sprzedała pałac i majątek w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Niestety zabytek popada powoli w ruinę. Zaniedbany park dziko zarasta. Być może kiedyś zostanie sprzedany. Restauracja budynku wiąże się zapewne z wielkimi kosztami.
Niegdyś można było zwiedzać ten zabytek. Dzisiaj jest zamknięty.